Hej wszystkim, ja jestem Żuker, a dzisiaj krótkie omówienie oferty ze sklepu World of Tanks Blitz z okazji Black Friday. Na początku zacznę od obiekta 907. Czy warto go kupić za 15 tysięcy golda? Zdecydowanie tak. Jest to med, jest to bardzo dobry med z bardzo dobrym DPM-em, z dobrym pancerzem i mobilny. Jedyna jego wada jest taka, że jest to czołg kolekcjonerski. Następnym czołgiem jest AMX 30B. AMX 30B za 12,5 tysiąca golda zdecydowanie nie polecam. Jeżeli ktoś szuka podobnego czołgu do AMX 30B, powinien sobie pograć po prostu Leopardem. Leopard będzie lepszy i skuteczniejszy niż AMX 30B, przynajmniej moim zdaniem. Następnym czołgiem jest K-91. K-91 za 9000 golda zdecydowanie warto go kupić. Jest to dobry czołg, jest to mocny czołg, jest to czołg z magazynkiem i dingający. Zdecydowanie tak. Obiekt 274A. Tego za dużo się też także nie widuje, ale to jest dobry czołg. Moim zdaniem jest to lepszy czołg niż Skoda T56. Jeżeli miałbym wybierać pomiędzy obiektem 274A a Skodą T56, zdecydowanie wybrałbym obiekta 274A. Następnym czołgiem jest T55A. Jest to czołg premium, jest to czołg 9 tieru i jest medem. Czy warto go kupić za 8000 golda? To zależy. Jeżeli dużo gracie radzieckimi medami, tak, jak najbardziej warto. Kolejnym czołgiem jest Lansen C. Ten czołg za 8000 golda nie warto kupować moim zdaniem. Jest za drogo, zdecydowanie. Ten czołg rzadko go się widuje na randomkach, raczej za dobry nie jest. Zdecydowanie go nie polecam. Kolejnym czołgiem jest T54E2 za 7,5 tysiąca golda. Ten czołg zdecydowanie warto kupić. Na pewno jest lepszy od Keilera. Keiler to w ogóle to jest czołg żart. Keilera zdecydowanie nie polecam tego czołgu nikomu. I 6,5 tysiąca golda bym na niego nie wydał, bo to troszeczkę żart, nie czołg. Jeżeli chodzi o pedeki, to mamy do wyboru dwa. TSA-5 oraz Kanonenpanzer. Tu zdecydowanie wybrałbym TSA-5. No jest zdanie lepszy od Kanonen, z tego powodu, że on ma przynajmniej jakiś pancerz. Jego jeżeli wykryją Kanonenpanzer, z automatu jest zniszczony. Zdecydowanie TS-5 jest lepszym wyborem. Kolejnym czołgiem jest 59 Patton. Raczej go nie polecam. I zdecydowanie stwierdzam, że to jest szrot. M41D oraz AMX 1357. Oba te czołgi są godne polecenia. Za 3000 golda i za 2500 można oba dosłownie kupić. Naprawdę. No i ostatnimi czołgami w zestawieniu są czołgi szóstego tieru, Typ 64 oraz Pudel. Którym z tych czołgów bym ja osobiście polecał? Pudla. Jeżeli bym miał wybierać, to bym wybrał Pudla. Type'a raczej bym nie wybierał. Moim zdaniem znacznie jest słabszy od Pudla, zdecydowanie słabszy.
Dobra, jakie czołgi ja polecam z tych tutaj z oferty? K-91, Obiekta 907, T54E2, Obiekta 274 oraz TSA-5. Te 5 czołgów ja zdecydowanie polecam. Dobra, jeżeli filmik się podobał, zostaw łapkę i suba. Hej!